Germania, kraina nieprzebytych lasów, bagien i bezdroży. Zamieszkała przez półkoczownicze plemiona. Na przełomie pierwszego wieku naszej ery stała się celem Rzymu. Pierwsze zbrojne konfrontacje tych nacji rozpoczęły się w sto piątym roku przed naszą erą, gdy plemiona Cymbrów i Teutonów najechały Galię, zagrażając Rzymowi. Pokonując w walnej bitwie legiony, nie wykorzystały osłabienia Rzymu i odstąpiły od inwazji na Półwysep Apeniński. W sto drugim roku przed naszą erą Gajusz Mariusz pobił Germanów, wstrzymując ich marsz na prowincje rzymskie. Dopiero prawie sto lat potem koszmar z Germanii powrócił. Plemiona germańskie rywalizowały ze sobą i toczyły wojny plemienne. Nawet w obliczu potęgi Rzymu nie potrafiły się zjednoczyć. Krótkowzroczność wodzów plemiennych brała górę nad stworzeniem obronnych przymierzy. Po śmierci Juliusza Cezara w czterdziestym czwartym roku przed naszą erą i wieloletniej wojnie domowej do władzy dochodzi Oktawian. Powiedzmy trochę o Cezarze Oktawianie i jego rodzinie. Oktawian wraz z przyjęciem rządów przyjął imię August i tym imieniem będziemy go teraz tytułować. Żona Liwia Druzylla posiadała syna z pierwszego małżeństwa Tyberiusza. Będąc w ciąży wychodzi za mąż za Oktawiana. Rodzi się drugi syn Druzus. Tyberiusz i Druzus odegrają znaczącą rolę w późniejszym podboju Germanii. Już jako Cezar August przysposabia Druzusa na swojego następcę. Nie przepada za Tyberiuszem, ale docenia jego walory dowódcze. W dwunastym roku przed naszą erą Druzus rozpoczyna podbój Germanii. Przekracza Ren i atakuje Fryzów na północy. Podążając wzdłuż rzeki Lippe w kierunku Wezery, podbija Cherusków. Niestety w dziewiątym roku przed naszą erą na ziemi germańskiej Druzus po upadku z konia łamie nogę. Po trzydziestu dniach umiera.
Podbój kontynuuje teraz jego brat Tyberiusz. Dochodzi z wojskami aż do Łaby. W szóstym roku naszej ery wybucha powstanie w Panonii. Tyberiusz z polecenia Augusta porzuca Germanię i rusza tłumić bunt w tej prowincji. Cezar wyznacza nowego administratora podbitej Germanii, Kwintyliusza Warusa. Rzymianie wprowadzają swoje prawo na podbitym terenie, ignorując prawa i obyczaje Germanów. Niezadowolenie narasta. Wraz z Warusem przybywa do Germanii Arminiusz, dowódca kawalerii wojsk posiłkowych. Młody germański arystokrata wychowany w Rzymie, gdzie trafił jako zakładnik z plemienia Cherusków. Arminiusz pragnie władzy, ale nie może jej uzyskać pod wodzą rzymskiego protektora. Musi pozbyć się Rzymian. Przygotowuje zbrojne powstanie kilku plemion. Pod koniec dziewiątego roku naszej ery trzy legiony pod wodzą Warusa ruszają spod rzeki Wezery nad Ren na tak zwane leża zimowe. Najkrótsza trasa to wzdłuż rzeki Lippe. Z Aliso dwadzieścia tysięcy legionistów i dziesięć tysięcy cywilów rusza w drogę. Dla Arminiusza to doskonały moment do ataku.
Pod pretekstem stłumienia drobnych rozruchów przekonuje Warusa do przemarszu przez Las Teutoburski. Germanie są gotowi do ostatecznej bitwy. Warus daje się wciągnąć w pułapkę. Legiony obładowane taborami tracą czujność. Rozciągają kolumny marszowe, na których w pobliskich wzniesień spada germańska lawina. Rzymianie tracą dwadzieścia pięć procent stanu osobowego, ale udaje się wyrwać im z pułapki. Budują obóz marszowy, noc upływa spokojnie. Warus każe spalić wozy i zostawić cywilów, by nie spowalniali marszu. Rzymianie muszą przebić się do Renu. Drugiego dnia zaczyna padać. Rzymianie posuwają się na północ, by opuścić las nieustannie nękani przez Germanów. W nocy zrywa się burza, walki ustają. Rzymscy żołnierze przez porwisty wiatr nie budują obozu marszowego. Forsownym marszem wychodzą na równiny. W lesie pozostaje martwe ponad połowa armii.
Trzeciego dnia resztki legionów próbują przejść przez wzgórze Kalkriese, gdzie Germanie przygotowują zasadzkę. Prawe skrzydło legionów to bagna, na lewym Germanie usypali wał i umocnienia z gałęzi. Rzymianie muszą się wzdłuż nich przebić, to ostatnia bitwa. Warus ranny popełnia samobójstwo wraz z częścią swoich żołnierzy. Germanie otaczają resztki Rzymian, wycinając prawie co do nogi. Jeńcy giną składani w ofiarach. Do Renu dociera kilkudziesięciu ocalałych. Dwadzieścia lat walk granice Germanii wracają do stanu przed wyprawy Druzusa. Cezar August w swoim testamencie przywraca granice na Renie. Po sześciu latach rzymskie legiony znowu docierają do pola bitwy, grzebiąc kości poległych towarzyszy. Lecz Germania nie zostaje podbita. W dwudziestym pierwszym roku naszej ery Arminiusz ginie otruty z rąk współplemieńców.
W Kalkriese w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku rozpoczęto badania archeologiczne, co zaowocowało trzema tysiącami artefaktów. Wydobyto około tysiąc osiemset monet rzymskich, części uzbrojenia, groty, fragmenty mieczy. Ale najcenniejszym odkryciem to maska kawaleryjska. Tak liczna ilość znalezisk upewniła archeologów, że w tym miejscu było ostatnie starcie. Powstało to nawet muzeum z parkiem. Odkryto dodatkowo obwałowanie, na którym kryli się Germanie. Zostało ono odtworzone dla zwiedzających, dając teraz pełniejszy obraz bitwy. Na koniec ciekawostka. Gdy do Rzymu dotarła wieść o klęsce, Cezar August tak był przygnębiony, że po nocach chodził po pałacu i wołał: Kwintyliuszu Warusie, oddaj moje legiony. Stracone orły legionowe zostały odzyskane po latach z rąk Germanów. Ostatnie za panowania Cezara Klaudiusza, ponad trzydzieści lat po bitwie.